Witam Was, drodzy klanowicze, to Kutek Clash of Clans. Pokażę Wam dzisiaj kolejny atak z zaprzyjaźnionego klanu for fun kropka p l, który przeprowadziłem na wojnie. Tym razem nieco inna technika. W technice tej użyję golemów do, jako golemów jako kill składu razem z wizardami i z herosami. To będzie kill skład, który posłuży nam do paru rzeczy. Po pierwsze, może zacznę, może powiem inaczej. Co tutaj można zauważyć? Otóż zauważyć można, że air defense'y skupione są dwa w centrum i dwa wystawione. Zaplanowałem atak, w którym za pomocą mojego kill składu zniszczę tego air defense'a, tego air defense'a, tego air defense'a, tą pompkę, królewnę oraz kill, oraz nie kill squad, tylko oraz wojsko z Clan Castle'a. Do tego celu wprowadzę wojsko z tej strony. Tutaj pójdzie główny atak kill składem, wejście w wioskę. Długo zastanawiałem się nad kompozycją speli, czy wziąć jump spella i rzucić go w tym miejscu, czy wziąć trzęsienie ziemi i spuścić go w tym miejscu. Ostatecznie doszedłem do wniosku, że w momencie, jeżeli rzucę jump spella, a królewna nie do końca pójdzie tak, jak ja bym chciał, czyli gdyby poszła na Archer Tower, następnie na magazyn eliksiru i mogłaby nie dojść do tego jump spella, tylko zatrzymać się w tym miejscu, uderzyć w Air Defense'a, a następnie kierować swoje kroki do Town Halla, to wtedy ten Air Defense lub ten Air Defense może zostać nieprzykryty. W związku z tym do ataku wybrałem cztery trzęsienia ziemi i jak się okazuje potem, jak zobaczycie, był, był to bardzo dobry wybór. Zobaczycie, że wziąłem ze sobą oprócz golemów i wizardów, wziąłem również balony na załatwienie pozostałych budynków defensywnych, te, które zostaną po zniszczeniu trzech air defense'ów. Co z tym czwartym air defense'em? Czwarty air defense zostanie zniszczony piorunami z jednym trzęsieniem ziemi. Tyle tytułem wstępu, spójrzcie, jak wyglądał atak. Przy ataku miałem troszkę szczęścia, <clears throat> ponieważ to wojsko nie do końca poszło tak, jak chciałem. Proszę bardzo, zaczynam od zrzucenia trzęsienia ziemi.
Kill squad z szerokim, z szerokim, jeszcze raz powtarzam, z szerokim kominem. Pamiętajcie, że herosi prędzej pobiegną do kopalni złota, do magazynów złota, niż do budynków defensywnych. Jest to jedna z wielu przyczyn, dla których się nie udaje atak, to znaczy zbyt wąskie wytworzenie komina. No i niestety wtedy herosi wędrują na zewnątrz. Zwróćcie jeszcze jedną uwagę na jeszcze jedną rzecz w tym ataku, już teraz nie będę przewijał do tyłu, w jaki sposób wyrzucam wizardy i robię tak za każdym razem. Tak się nauczyłem, tak mnie uczyli i to jest bardzo dobry sposób, mianowicie zrzucanie wizardów od zewnątrz do wewnątrz. To znaczy pierwszy wizard, drugi wizard, trzeci wizard, pierwszy wizard, drugi wizard z dwóch stron. Zawsze się staram, lub prawie zawsze, zostawić jeden budynek w centrum. Pomaga on mi ukierunkować herosów, to znaczy herosi po zrzuceniu w tym miejscu, najbliżej dla nich jest ten właśnie budynek, ten, ten, nie żaden z boku. Ewentualnie ten, ale ten już jest napoczęty przed wizarda, więc w związku z tym zanim herosi dojdą, to zostanie im tylko ten jeden budynek. Po zniszczeniu tego budynku nie będzie tego budynku, nie będzie tego, nie będzie tego, nie będzie tego. Herosi muszą wejść w centrum. Szeroki, szeroki komin, naprawdę o tym pamiętajcie, bo jest to pierwsza, która się może zdarzyć, poza oczywiście kiepskim planem. Pierwsza przyczyna w czasie już samego ataku, kiedy niestety herosi nie idą tam, gdzie chcecie iść. Kolejna rzecz. Zwróćcie uwagę. W miejscu, gdzie chcę zrzucić wallbreakery, nie ma uderzeń budynków defensywnych. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty budynek, który mógłby bić w miejsce zrzucenia wallbreakerów. Jego uderzenia są wszystkie zebrane na golemy, które stoją przed murkiem. I co istotne, nie zrzucajcie nigdy, nigdy nie zrzucajcie wszystkich wallbreakerów naraz. Co by się stało, gdyby w tym miejscu była mała bombka lub dwie małe bombki? Wiadomo, co by się stało. Murek jest nieprzebity, skład nie wchodzi w wioskę. Oczywiście da się uratować jeszcze atak, ponieważ król w momencie zrzucony w tutaj król też pójdzie w kierunku tych budynków defensywnych i będzie się przebijać przez ten murek. Natomiast co jest istotne w czasie ataku, czas. Czas, czas, czas. Niestety potem go zabraknie do zrobienia trzech gwiazdek. Zrzucacie jednego wallbreakera, sprawdzacie, czy nie ma w tym miejscu małej bombki, zrzucacie pozostałe wallbreakery do zniszczenia murku. I jak widzicie, <clears throat> Dopiero w momencie, jak wyszedł, wyszło wojsko z Clan Castla, wrzuciłem króla, żeby powietrzne wojsko nie ufiksowało się na królu, tylko cały czas było ufiksowane na golemach, które weszły w zasięg wojska. Tu widzicie po raz kolejny błąd w kompozycji wojska w Clan Castlu, to znaczy Baby Dragon razem z innymi wojskami powietrznymi, czego Baby Dragon nie ma nad głową, co możecie zobaczyć, jak sobie sami skomponujecie wojsko i wasze wojsko będzie wyciągane w czasie ataku, nad głową pojawia się fioletowa błyskawica, to znaczy, że wtedy Baby Dragon działa w rage'u. Tu jak widzicie tego rage'a nie ma, dlatego że obok niego przesuwają się dwa balony, które są w zasięgu trzech kratek, czyli w zasięgu tego, żeby mu zdjąć ten rage i zmniejszyć jego działanie na wojska atakujące. Ze względu na to, że brałem trzy golemy i właśnie obawiałem się takiego składu typu sześć balonów na przykład, które wyskoczą i ufiksują się na trzech moich golemach, tego ostatniego wpuściłem stosunkowo późno, jak widzicie. I teraz co się stało? Pierwszy air defense padł. Kill squad wchodzi do środka, odpaliłem króla i stało się to, o czym myślałem, to znaczy królewna poszła jednak rzeczywiście na lewo. Na szczęście, jak widzicie, wysoki level mojej parki ratuje sytuację, ponieważ golemy załatwiły drugi air defense, a ten trzeci został nieco napoczęty przez króla. Co jest istotne, golemy zawsze w pierwszej kolejności pójdą do air defense, jeżeli mogą wybrać jakiś inny obiekt, który znajduje się w zasięgu. Dlaczego ten atak się udał? Tu oczywiście zobaczycie z boku, że będę zrzucał po kolei balony, ale postaram się powiększyć obraz, żeby było widać, co się dzieje z air defense'em. Troszeczkę za wcześnie zrzuciłem te balony, ale z drugiej strony zrzuciłem je po to, żeby postarał, postarały się odciągnąć nieco ogień od golema i <clears throat> udało mi się to z Archer Towerem. Patrzcie teraz w tym momencie na Air Defense'a. Air Defense, boom, pada. I w tym momencie wiedziałem, że atak już będzie pozytywny. Dorzucanie balonów oczywiście. Pamiętajcie, balony zrzucamy po dwa na defa. Jak widzicie, elegancko tutaj. Troszkę mnie zaskoczyły te szkieletonki ustawione na wersję powietrzną. Jak widzicie tutaj, zrzucam po kolei balony. Zostawiłem sobie jeszcze siedem, obliczając, że tyle mi jest potrzebnych na koniec. Tu widzicie, że szkieletonki gonią. Tu po prawej zrzuciłem dwa miniony, mając nadzieję, że pójdą na szkieleciki. Niestety nie poszły. Tutaj dorzuciłem następnego miniona w tym momencie, myśląc właśnie o tych szkieletonkach, żeby starać się obronić balony, bo jak widzicie, te szkieleciki tutaj dosyć mocno te balony napoczynają. O, i w tym momencie minion podleciał do tych szkieletonków i je załatwił. Tutaj nie ma czego w zasadzie na dole oglądać, bo w momencie jak padł trzeci air defense, a w międzyczasie jeszcze Tego czwartego piorunami <clears throat> zniszczyłem. Chyba tego nie pokazałem, być może to było gdzie widać, jeżeli nie, to musicie uwierzyć na słowo. Jak widać zresztą w tym miejscu widać ziemię wstrząśniętą po E Q. Może, żeby to dobrze uwidocznić, puszczę to jeszcze raz. Przyspieszę to, po to tylko, żeby zobaczyć ten czwarty Air Defense. Dlaczego tak długo czekałem z piorunem? Z piorunem czekałem jako plan awaryjny, czyli plan B. Dlaczego? W momencie, gdyby golemy nie zniszczyły tego Air Defense'a, na ten Air Defense puściłbym pioruny, starając się ten Air Defense zniszczyć balonami, które posiadałem. Natomiast byłby to bardzo ryzykowny plan, gdyż w momencie zrzucania tutaj balonów, no niestety tutaj u góry na ten def tych balonów by nie starczyło. Na szczęście, jak wiecie, atak się udał. Wrócimy tylko do tego. Tu niestety się troszkę pospieszyłem, bo wydawało mi się, że król dojdzie do Air Defense'a i sprawa będzie załatwiona, natomiast nie doszedł, ponieważ nadział się na podwójną gigabombę. No tego niestety nie przewidziałem na początku ataku. Na szczęście trzeci Air Defense został przez golema unieszkodliwiony. No i to w zasadzie tyle z tego ataku. Zostawię to do końca. Gdyż tak mówię, nie ma na co patrzeć. Tu na dole został mi jeden balon, zrzucam go na pozostałe budynk, budynki. Trzy gwiazdki z ataku. Dodam od razu jeszcze na początek, że, czy na koniec w zasadzie, że to nie był atak poprawkowy, to był mój pierwszy atak. Nie wiedziałem, co jest w wojsku, nie wiedziałem w Clan Castle'u, nie wiedziałem, gdzie są Tesle, nie wiedziałem, gdzie są pułapki powietrzne. To tyle, dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.